Witam widzowie na pierwszej reakcji. To będzie taka seria jakby na naszym kanale, którą będziemy co tydzień albo co 2 tygodnie nagrywać. Jest dzisiaj ze mną Duduś
Elo.
i Włodzimierz Lenin.
Witam, witam. Jestem komunistycznym władcą, który żył na przełomie XX i XIX wieku. Witam.
No dobra, załącz tą bajkę już. Nie opierdziel.
Duduś chce tylko bajki oglądać. Dobra, dzisiaj reagujemy na bajkę Tupcio Chrupcio.
No właśnie.
To jest włoska bajka.
Nie, to na...
To jest włoska bajka, ale że puszczajmy na TVP ABC, to wiadomo, że nie ma to za bardzo dopracowane.
A jaki tytuł mocny, na pewno dojdzie do dialogów i do zbliżenia się miłosnego.
No, no. Uwaga teraz widzowie, uważajcie, bo to się wydaje, że to jest zwyczajna bajka dla dzieci, ale tak naprawdę ten odcinek będzie o tym, jak Tupcio Chrupcio straci wszystkich swoich przyjaciół, wpadnie w depresję, zacznie spożywać alkohol i narkotyki i w końcu się zapije na śmierć.
I się obwiesi.
Właśnie.
Dobrze, możemy zaczynać, jak już wiecie, o co chodzi w tej bajce.
Gdy jest ci smutno, słońca brak, z Tupciem, Chrupciem ruszę w świat.
Kurwa, wytrzeszcz!
Wesoło będzie nam się szło, a
Za co?
Pedofil.
śmiech to zdrowie. Czasem bywa, że marzyć z Tupciem, Chrupciem radę dasz.
Co to jest?
I choćby przygód było sto, to znów
Ja, jak ten autobus zawala.
Typie, jak to pojazdy?
nowe. Cały dzień zabawa trwa.
Nie wiem.
Dzieci idą chodnikiem, a ej, dzieci idą,
Widać, że pod wpływem. Niby zwykła bajka. Na pewno dojdzie do zabójstwa.
dzieci idą chodnikiem, a rozpędzony bus wjeżdża.
Dobrze, więc tak.
Ja mam...
Intro oceniam 10 na 10.
No,
No właśnie.
Bardzo interesujące.
jesteś, a ty zbyt nie jesteś.
Widać, że to jest pełno akcji. Podgłośnię wam to, bo przez nich nic nie słychać, jak mówią. To wasza wina.
Już nie jesteś moim przyjacielem.
Nie.
Wow.
Rozpłakałem.
O, rozwalał!
Stary uciekł.
Tato, jedź szybciej! Spóźnimy się!
O, to jest prędkość.
Nie musielibyśmy się śpieszyć, gdybyś się tak nie grzebał.
Typie, prędkość światła.
Tak, ale chciałem się pobawić nową lunetą, którą dostałem od dziadka.
O!
Muszę pokazać ją Borysowi.
<laughs> Dziadek nie żyje.
To mój najlepszy przyjaciel, wiesz?
Mam nadzieję, że to moneta Imperium rosyjskiego jeszcze.
Wiem.
No. Ej.
Luneta BTW.
Jesteśmy na miejscu.
Ale bo ojciec ma gacie, tamta dziewczyna, która teraz wylnęła,
A?
Uważasz, że to dobry pomysł brać lunetę?
ma spódnicę, a Tupcio Chrupcio nic nie ma.
Tak, jedziemy dziś na wycieczkę i będzie nam potrzebna.
Czyli on jest
Na
Nie, on się lubi
nudystą.
pewno się spodoba Borysowi.
obnażać. No.
Witaj, Tupciu. Masz piękną lunetę.
Sku.
Widzisz, ty też masz sukienkę, czy co to jest?
Dostałem ją od mojego dziadka. Czy Borys już przyszedł? Tak, jest tam.
To jest bajka porno.
On go zadźga, on go zadźga.
To jego najlepszy przyjaciel.
Tak, wiem.
On weźmie pędzel i od tyłu go zadźga, poderżnie mu gardło.
Naprzód, Kulko, naprzód!
Szybko! Tocz się! Możesz ich pokonać!
Kurna, ale animacja.
Hurra!
Wow.
Wygraliśmy!
Ale spadło
Borys,
Wow, ale emocje, ale
na
fajne.
emocje. Wow.
O nie, patrz, Borys go ignoruje.
Ej, nie,
Borys, jesteś gotowy?
ja od dzisiaj oglądam tylko
Gotowy jak nigdy.
Chodź, Borys!
to.
Pobawimy się moją nową lunetą.
No Borys, nie bądź taki.
Tupciu, teraz jest mój strzał.
Właśnie.
Dobra, to ja zagram z tobą.
Strzał to dostaniesz w dupie pasem.
Borys i ja gramy przeciwko Henrysiowi i Tesi. I wygrywamy.
A, Borys ma depresję.
Kurna, Henryś.
Uwaga!
Zabij już na przeciwnika.
Ale pomidor, ale on się toczy! On wygra to całe!
Wow.
On wszystko wygra!
Piąty.
Czemu tam są niebieskie pomidory?
Sobie idę.
Pomidor wygrał!
Nie, patrz. Nie.
Widać, jak szykuje tego Glocka.
Coś się stało, Tupciu?
Widać, że on przewróci w ZSRR.
Borys już nie chce się ze mną bawić. Jestem pewna, że będzie się z tobą bawił później, tak jak zawsze.
No.
Ale teraz skupił się na innej grze.
Haha, zwycięstwo!
Ale emocje.
Właśnie jak oni się już nie lubią, to Chrupcio pewnie nazizm wznowi.
Nie, Borys już nie jest moim przyjacielem.
Ale emocje.
Po 6 latach popełni samobójstwo.
Pora udać się na wycieczkę przyrodniczą i zobaczyć, jak jesień pięknie zmieniła kolor liści.
Tupcio Chrupcio weźmie go do niewoli.
Hurra! Wycieczka!
No kurna, idą oglądać kolory liści.
Mną!
Pies za oknem to.
Wow.
Ważne mieć przyjaciół.
Co to jest?
Niełatwo znaleźć takiego dobrego jak ja. Jesteś szczęśliwa?
Kurna. Jak te ślimaki się tam dostały?
Dziękuję za takie szczęście.
To jest urodzony morderca! To
On
Gdzie ty jesteś?
jest urodzony morderca!
zginął.
To jest urodzony morderca, to nie ślimak.
Wszyscy już na miejscach? Tak!
Tak, jedziemy.
Wszyscy.
Jedziemy autobusem po Jedziemy autobusem.
Tupcio dalej obrażony. Pa, chcą się owiesić.
Masz fajną lunetę. Mogę zobaczyć?
Ej, ten też jest nudystą.
Już nie jesteś moim przyjacielem.
Dlaczego nie jestem twoim przyjacielem?
Co?
O kurde.
Już.
Ale akcja.
Nie, o nie, ale to jest mocne.
No to ruszamy.
Kuku, kuku, ktoś kuka w lesie.
Boże!
No co nawet po... Jak ona jeździ? Widać, że kobieta prowadzi.
Zaśpiewa cały
Kurna, no typie, cały autobus podskakuje przy jeździe.
świat.
I jesteśmy.
A Jupcio tupcio tam skacze.
Pamiętajcie, nie oddalajcie się od grupy i trzymajcie się razem.
Bo jest w końcu nudystą i muleta maluszek.
W ogóle czemu zakrętki są jako kołpaki?
Czarna wiewiórka
Ej,
Moglibyśmy teraz z twoją
wyjdzie z krzaków i ich
ej, ej,
lunetą udać się na
uwięzi.
ej, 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 ale to jest seksistowskie.
poszukiwania.
Dlaczego tylko chłopaki nie mają spodni?
No wow, typie, mówiłem, że to jest bajka porno.
Jesienią liście na drzewach zmieniają swoje kolory.
Ja
Zbierajmy liści w każdym kolorze, jaki znajdziemy.
Dlaczego nie mają maluszków? Widać, że tylko
Zjedli.
Beniu, masz ochotę pójść ze mną na poszukiwania?
stacja.
To chyba niebezpieczne.
Pani powiedziała, żebyśmy się nie oddalali. Tak, tego nam nie wolno.
Kujon!
Oni...
Jedźcie.
Mówisz dlatego,
Kujon, kujon!
Czekaj, Oni pojechali 5 kilometrów autobusem, żeby se pozbierać liście.
Kujon!
Tak to rozumiem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Jeszcze przeżyli największy koszmar podczas jazdy autobusem, bo kobieta nie umiała prowadzić.
No właśnie.
No. Jedno dziecko
Nagle
Ty jesteś tchórzem.
wypadło z autobusu podając, bo nie zamknęła drzwi.
Wcale nie jestem tchórzem! Patrz, nie boję się, idę sam.
wyskoczył.
Sam jesteś tchórz, Borys!
Ja także mogę pójść sam.
Ale akcja.
Ej, i nagle to jedno dziecko na pasach i ta rozpędzona nauczycielka.
Gdzie są Tupcio i Borys? Zgubili się?
Nawet się tak z Stalinem nie kłóciłem.
Oni są tam i mam nadzieję, że wkrótce wrócą
<laughs> Wróci tylko jeden.
jako przyjaciele.
I ten biały van.
I ten jeden jeszcze będzie pogryziony.
Chyba zabłądziliśmy. Wszystko przez ciebie! Dlaczego nazwałeś mnie tchórzem? Ty pierwszy odszedłeś od grupy. Co teraz zrobimy?
Ale bywają.
O, ale fight.
Typie, ja bym, jakbyś ty mi tak powiedział, ja bym nie był twoim kolegą.
Może znajdziemy ich za pomocą twojej lunety. Nie mów mi, co mam robić. No to powiedz, co chcesz robić.
Bym był twoim wrogiem.
Chojupcio
Może znajdę ich za pomocą mojej lunety.
tupcio to jest taki głuptas, że poważnie.
Tupcio chrupcio, no nie znasz jego imienia.
Gotowe.
Taki jesteś fan.
Naprawdę mogę?
Chrupcio tu.
Jesteśmy przyjaciółmi?
Ej, chrupcio tu jest
Nie.
Nie!
bossem mafii narkotykowej.
Stąd w ogóle nic nie widać.
Dokładnie.
Chłop musi tylko przetrwać.
Ha! Hej, smyki!
No i nie, my musimy pooglądać jeszcze 5 takich odcinków.
Pokażcie, ile zebraliście liści.
Proszę pani, dlaczego pani mówi tak głośno?
Ta nauczycielka wszystko uknuła.
Bo chcę mieć pewność, że wszyscy dobrze mnie słyszą.
Ona ich do dziczy wysłała.
Hurra! Udało się!
Ich tam jeszcze zostawi.
Pa, dotknęli się geje.
Nie
Przyjaźń.
Ona odniesie.
feministka.
Geje trzymają się za ręce.
Takie zielone z żółtymi plamkami.
Zielone z żółtymi plamkami.
Mój liść jest
I co
Jesteś głupia
pomarańczowy.
się chwalisz? Tylko jeden liść masz!
Dziś dowiedzieliśmy się, że jesień to wspaniała rewia kolorów.
Hej!
A wy co znaleźliście?
<laughs> Twoją starą.
Znalazłem przyjaciela.
Twoją matkę.
Kiedy byłem zły, zapomniałem, że nim jest.
Nie zwłoki twojej matki w krzakach.
Ja też.
Znaleźliśmy czarnego lisa w krzakach.
Zjedliśmy je. Pa jak ich to rozśmieszyło, że znaleźli zwłoki.
Cenna jest przyjaźń. A teraz wszyscy do autobusu, wracamy do przedszkola.
<laughs>
Pa. Ej, to chyba była strzykawka.
Przedszkola.
Będzie ich usypiać.
Cokolwiek się stanie, zawsze będziesz moim przyjacielem.
Pali. Ten autobus się podpali.
La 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 la. La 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 la.
Chrupcia Tupcio zrobił sabotaż. On wyskoczy przez okno.
Jakie to miłe. O tak, przytulasek.
Ej, on go podnieca, on go podnieca.
Chrupcia Tupcio.
Wersja polska, prowadzenie
Ej.
O nie.
Platformy NC+, Masterfilm.
Dobrze, widzowie.
O, mówiłem, że będzie coś mocnego.
To był pierwszy odcinek. Sprawdzimy, czy jeszcze jest jakiś drugi, jak już.
To było złe. Ja tego nie chcę.
YouTube Kids.
Włączmy świnkę Peppę.
Nie, to będzie lepsze.
Precz z regułami. To też chyba będzie mocne.
To jaki dzień?
O, o.
Ale fajny odcinek.
Dobra, ja ocenię 10 na 10 to bajka.
Dobrze, obserwujmy teraz to piękne intro.
Nie.
Słońca brak, to z tupciem, chrupciem
Ła, ej, cicho, to jest fajne.
No też.
Wesoło będzie nam się szło, a śmiech to zdrowie.
Cicho!
Czasem bywa, że kłopot masz, lecz z tupciem,
Lesbijka.
Ej, to powinno być hymnem Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
chrupciem
Zamknij ryja, jak chcę słuchać tej pięknej bajeczki.
Sam się zamknij.
To cicho.
Tupcio chrupcio.
I cicho bądź.
Patrz, Tupcio Chrupcio.
Już nie jesteś moim kolegą.
Precz z regułami.
Idziemy zbierać liście.
No.
Patrz, Tupcio Chrupcio pobije policjanta. Nie, on pobija żula. I poczuje ból w plecach.
O, Tupcio już jest.
Tupcio chrupcio strzela z okna w pokoju.
Jezu, to przedszkole to jest Auschwitz dosłownie.
Kurna, czemu tak biegnie? Wywal się w tym.
Witaj, skarbie.
Cześć, mamo.
Ale stópki.
Jak było w przedszkolu?
<laughs> Takie fred.
Super fajnie.
Syfu narobisz!
Okropnie głodny. Mogę coś zjeść?
Pewnie, ale mógłbyś...
Nie.
Patrz!
<laughs>
Gówniarz jeden!
Wytrzymaj.
Ojciec, bierz pas!
No właśnie.
No.
Pamiętałeś, żeby przed jedzeniem umyć łapki?
A, jasne, mamo.
Będzie miał sraczkę potem.
Że dostanie infekcji.
Ej, nie, ej, nie.
Teraz się pobawię.
Ej, ta jego siostra, to ona jest pewnie szefem gangu narkotykowego.
O! Mamusiu,
Wy widzieliście
No.
gdzie jest mój
ją.
Nie, to
samochodzik?
No podejrzanie wygląda.
akurat
Wiem. Gdybyś odłożył go do kosza z zabawkami,
No.
ona się z wszystkiego śmieje.
wiedziałbyś, gdzie go znaleźć.
Jakbyś jej powiedział, że jej mama nie żyje, to ona by się śmiała.
Ja chciałem włożyć samochodzik do koszyka, ale on nie chciał tam pójść.
Ja pierdolę.
Mysiu, ty masz moje autko? Podnieś wysoko łapy.
<laughs> Misia od małego kradnie.
Nie opuszczaj. O nie, nie masz go.
On ją dotyka.
Gdzie ono się podziało?
<laughs>
O nie, o nie.
O, właśnie wyczyściłam podłogę.
Gdzie ją dotykał?
Jebany bachor.
Zobacz, ile śladów zostawiłeś.
Pa.
O?
Syfiarzu jeden.
O, będzie lanie.
Jesteś pewna, że to moje ślady?
No.
Mogę należeć do tego, kto schował mój samochodzik.
Stary przyjdzie z pasem.
Ej, dostałem flashbacki z dzieciństwa.
Cześć, wróciłem.
Pa, stary ściąga pas.
Śmieciu. Pan policjant.
O!
O kurde.
O! O nie!
Stary się połamie.
Będzie takie lanie.
Udało ci się, tato! Znalazłeś mój samochód!
Co tu się dzieje?
Najwyższy czas wprowadzić w tym domu jakieś reguły.
<gasps>
Ale ja nie lubię reguł. Wszędzie reguły, nawet w przedszkolu.
To rygor.
One są okropnie nudne i trudno je zapamiętać.
Życie na krawędzi.
Chyba jednak ustalimy pewne zasady.
Mysia żyje na krawędzi, ta jego siostra.
Chłopca ma sklerozę już.
To ma przypominać o wytarciu nóg przed wejściem do domu.
Kurna, wygląda, jakby miał przyklejone nogi do podłogi i podskoczył i by tą
Żeby nie zapomnieć, umieścimy to tutaj.
To ci przypomni, żeby sprzątnąć zabawki.
podłogę urwał. No kurna, nie chcesz zabawek?
Ale dzielenie.
Ten rysunek pokazuje, że posiłki jemy razem.
A.
To są chomiki czy myszy?
Nie wiem.
A to będzie
Nie wiem, to są listy.
Ej, ej, może po prostu tego siostra to jest mysz i ona jest
przypominać, że nie lubię reguł. I Teddy także ich nie lubi.
Nie zawsze robimy to, co nam się podoba.
adoptowana.
Ej, jakim cudem on w takim...
Ale z tymi regułami nie możemy dorosłych Zostajemy tutaj.
Kurde, ej, jakim cudem on w takim wieku rysuje z lepszymi szczegółami niż jego matka?
No dobrze, spróbujemy bez reguł i zobaczymy.
I bardzo fajnie! Woohoo!
Ucieka na czworaka.
Mówię ci, Teddy, będzie świetna zabawa! La, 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 la.
Ale
O, jakie zbliżenie, jaka akcja.
Kurde.
Precz z regułami!
Uśmiech psychopaty.
O nie!
Życie na krawędzi bez zasad.
Niczego nie widzę. Wszystko wokół mnie jest białe. Żegnaj, mój przyjacielu, to koniec!
Przestań. Nie uważasz, że odrobinę przesadzasz?
Życie bez zasad.
No, jak się te ślimaki dostały w ich chałupie? Pa, Gacuś!
Oknem.
Ej, Gacuś!
Coś, coś.
Ej, widzowie!
Będzie
Patrzcie się! Odgapili, Gacuś tu jest.
Nawiązanie do SpongeBoba, ło.
Tak chujowej bajce.
Ty jesteś chujowy.
No. Tak, jedynie
To jest bardzo majestatyczna bajka. Bardzo wciągająca.
Ej, czekaj! Ej, tam z tyłu jest ten pomidor z gangu świeżaków. Ten z tymi oczami.
Pa Duolingo.
Ej, no. Ej, a tam był samolot z 911.
A teraz będzie wspaniały zjazd!
Ej no.
Można w trzeszczu dostać.
O!
Pa, kurna.
Teddy!
O, ej, on chciał się zabić.
Niczego nie mogę znaleźć w tym bałaganie.
Teddy wypadł przez okno.
O? O!
O nie!
O, za chwilę ją zabiję.
Nie wolno ci go dotykać!
O,
O.
Jednak reguła o sprzątaniu zabawek jest potrzebna.
ona coś dolała do tej herbaty.
Ej, nie, on potrzebuje
Jakim cudem to się przyczepia do tej tablicy korkowej?
No.
Że czas na obiad.
Nie wiem.
No ty typie magnes.
O, mamo!
<laughs> Magnes do tablicy
Mamusiu!
<laughs> Mama poszła po mleko z ojcem.
kolorowej.
Jestem na dworze.
Hmm?
Mamo, stół nie jest nakryty. Nie będzie obiadu?
Skoro nie ma reguł, nie musimy siadać przy stole. Proszę, weź i jedz gdziekolwiek chcesz.
Świetny pomysł, mamusiu. O,
Weźmie do łazienki, wsadzi do kibla i będzie jadł.
Pa, pa, pa! Ale debil.
Oj, po obiadku.
Dalej ma uwalone nogi.
I zobacz, że ma kotleciku. Głupi wegan.
Kurna, on się nie kąpie, czy co?
To mi się wcale nie podoba.
Jebany wegan. A to mama zadowolona,
Kotleciki.
Jest o wiele lepiej.
że on będzie głodował. Kanibal.
Na pewno jesteś śpiący. Chodźmy do łóżka, Teddy.
Ty od razu po obiedzie spać.
Będziesz miał koszmary, gówniarzu, nie wiesz?
No właśnie.
Ponieważ możemy robić, co nam się podoba, nie musimy się myć.
Przyśnią ci się naleśniki z serem.
O, moje łóżko jest okropnie brudne. Co powiedziałeś? O tak, rozumiem. To dlatego, że nie
On nie ma przyjaciół i gada z pluszakiem.
To ten włamywacz.
To pokazuje depresję.
Nie, to był ten włamywacz. To był ten włamywacz.
<laughs> Jest samotny. Ale hot.
I on z pędzlem
<laughs> Jezus!
Mamo, coś powiedzieć?
zatka swoją siostrę.
Nie możemy, jak
Jezu, czemu ja dopiero teraz zauważyłem, że ta jego młodsza siostra ma głowę tych samych rozmiarów co on?
Co?
No typie. No patrzcie! To już dawno ja widziałem.
Kurna, patrz.
Jaki łeb?
Kurna.
Mamo,
Jaki czerep normalny.
nie możemy, jak mówi Teddy, żyć bez żadnych reguł.
Łeb jak sklep, a półki puste.
No kurwa.
Bo życie bez nich byłoby zwariowane.
Zwariowana to swoja stara.
Życie bez krawędzi, bez zasad.
Nie ma reguły na czytanie bajek i pieszczoty.
To nie jest obowiązek.
Hmm?
Ej, ona się do niego zbliża.
Nie jest? To co to jest?
On jest w łóżku.
To jest
No nie.
Patrz! Ej, patrz.
Ej, bo to jest chyba dla dorosłych.
Ej, bo nawiązanie do alfabetu jest, ale jaja.
Ej, no, ABC. Ja. Ej, nie, to jest do tego pająka, ja mu ABC.
No.
Ej, no bo to w sumie na TVP ABC leci.
No.
Wow, ale nawiązanie.
dowód na to, że bardzo cię kocham.
No.
O, dobrze.
A ja ciebie nie, stara rura.
Zrobić o tym dużo rysunków, prawda?
No.
Jaka miłość, jaka chemia.
Oj nie.
O, a, nie, ja wychodzę.
O, wzruszające. Chyba
Skąd się tu wzięły te ślimaki?
O nie, jest już wystarczająco ślisko w śluzu.
To jest szatan, to się umie teleportować.
Nie potrzeba jeszcze łez.
Ślimaki jak bonic FNAFa się teleportują.
Wersja polska na zlecenie.
Ej, nie, dobra, to było lepsze niż FNAF. Wszystkie części FNAFa nie były tak dobre jak ta bajka.
Dobra, widzowie, czyli tak, to co dzisiaj zobaczyliśmy. Depresja, tupcia chrupcia.
Ślimaki, które są opętane przez szatana i umieją się teleportować. Kobieta, która próbowała bez zezwoleń prowadzić autobus. Czyli dokładnie. A jeszcze, widzowie, przypomnę, że uwaga, uwaga, bajka ma charakter edukacyjny. Uczy o rozmnażaniu.
Śmieszne.
System.
Więc, widzowie, mam nadzieję, że nigdy więcej tego nie będziemy musieli oglądać, ale emocje jednak były.
Co mówisz? I nie słyszę.
No ale emocje jednak były. Widzimy się w następnym odcinku.
No były.
Żegnam.